Dzień dobry Państwu, nazywam się Urszula Grabowska. Jestem, chciałabym powiedzieć, krakowianką, ale dla sprawiedliwych powiem, że jestem nowohucianką. <laughs> Niemniej związana z tym miastem i pracuję w tym mieście o całe moje zawodowe życie na rzecz tego miasta i kultury tego miasta. Moja codzienna rzeczywistość to rzeczywiście teatr, przede wszystkim teatr, teatr krakowski w różnych odsłonach, w różnych miejscach, ale moją macierzystą placówką jest Teatr Bagatela. Oprócz tego odwiedzam kilka innych scen. O miejscu, w którym teraz się znajdujemy, za chwilę Państwu opowiem. Jestem także wykładowcą Krakowskiej Akademii Sztuk Teatralnych. Uczę młodzież wiersza. A poza tym ciągle w podróży. Podróży czasem prywatnej, ale częściej za pracą. To <laughs> znaczy, jak Polska szeroka wszerz i wzdłuż, jak dyktowane są okoliczności planem zdjęciowym różnych produkcji filmowych i telewizyjnych, które odwiedzam. Tak zwiedzam ten piękny kraj.